Witamy Was bardzo serdecznie w świątecznej edycji naszego programu. Dziś odkładamy na bok politykę oraz nieszczęśliwe wypadki, gdyż w naszym repertuarze najlepszych wydarzeń było miejsce tylko na te ciepłe i świąteczne. Usiądźcie wygodnie i zaczynajmy. Naszą podróż rozpoczniemy od tradycyjnej wigilii mieszkańców Bondar. Były powieści o tym, jak dawniej bywało, jak świętowano, kolędowano z gwiazdą i jak ludzie potrafili cieszyć się z małych rzeczy. Było o zapachu świątecznych ciastek i zapomnianych tradycjach. O tym wszystkim opowiedzieli ci, którzy przeżyli najwięcej. W powietrzu nuta za nutą unosiły się dźwięki kolęd, mieszające się z zapachem kuti, pierogów, kapusty z grochem i smażonego karpia. Do wspólnego stołu zasiedli mieszkańcy Bondar i okolic, starsi i młodsi, rodzina, znajomi, przyjaciele. Zobaczcie sami, jak piękną wigilię przygotowali mieszkańcy Bondar. Naszym gościem był Adam Dzierzyc z najnowszej edycji programu Rolnik Szuka Żony. Choć Adam nie znalazł miłości w rolniku, nie żałuje wzięcia udziału. Wspomina to jako ciekawą przygodę. Stanął również w obronie Kamili, która nie zyskała sympatii widzów. Rolniczka została przedstawiona jako osoba konfliktowa i roszczeniowa. Fani programu zarzucali jej, że jest zbyt skupiona na sobie. Adam po programie zyskał sporą popularność. Na Instagramie śledzi go ponad pięćdziesiąt tysięcy osób. W naszym wywiadzie wyznał jednak, że ma to też ciemne strony. Justyna Maciorowska, gospodyni z Ciemnoszyj, wymyśliła autorski pomysł na podlaskiego sękacza. Po upieczeniu go z własnych jajek pokrywa go zieloną polewą.
W Toruniu mają piernika, my mamy sękacza.
Tak powstaje niezwykła podlaska choinka, bo naturalne wyrostki obracanego nad ogniem sękacza wyglądają jak gałązki świątecznego drzewka.
Mój mąż w ogóle wpadł na pomysł posiadania kur. I to takiej dość pokaźnej ilości, bo, bo stu pięćdziesięciu. I w pewnym momencie pojawiło się taki problem, no bo oczywiście swoje jajka żeśmy oddawali to do, yy, to dla cieląt, to dla siebie. No ale y, przejeść sto pięćdziesiąt jajek dziennie było, było nie lada wyczynem <laughs> i dla nas jakby liczbą nie do osiągnięcia. W związku z tym, no mąż wpadł na pomysł, że czemu by nie, może byśmy zaczęli piec sękacze, bo jakby nie patrzeć, to jest staropolski sposób na, y, nasz podlaski sposób na zabezpieczenie jaj. Bo kiedyś jak nie było tych metod takich przechowywania w lodówce, te jajka nie, nie mogły stać jakby długo, więc w związku z tym yy, no, ludzie próbowali jakoś tam przechować. No i między innymi pojawił się pomysł na robienie sękaczy.
Kury Justyny Maciorowskiej mocno spięły się przed świętami, dzięki czemu jest w stanie spokojnie produkować około dwóch trzech sękaczy dziennie. We wtorek dwudziestego pierwszego grudnia o godzinie jedenastej ruszyła akcja wymiany sztucznych choinek na żywe drzewka w Białymstoku. Była to już kolejna edycja ekologicznej akcji edukacyjnej zachęcającej do wyboru naturalnych choinek.
Super, naprawdę, bo tak jak pan prezydent powiedział, był taki moment na te sztuczne choinki, a teraz trzeba tego się pozbywać, ale świetnie, że można zamienić to tutaj na naprawdę rewelacyjna akcja. Uważam, że super.
Oby co roku się powtarzała i żeby jak najwięcej ludzi zamieniło swoje choinki sztuczne na prawdziwe, żywe.
Do Białostoczan trafiło pięćdziesiąt jodeł i pięćdziesiąt świerków. Białostoczanie, którzy mieli na zbyciu sztuczne choinki, mogli je przynieść do centrum miasta i otrzymać w zamian drzewko w doniczce, jodłę kaukaską lub świerk kłujący. Oddane przez mieszkańców sztuczne choinki zostaną rozebrane na części. Elementy nadające się do recyklingu będą ponownie wykorzystane. Święta Bożego Narodzenia to wyjątkowy czas niemal dla każdego. Stanowią one przede wszystkim okazję do spotkań rodzinnych, także z krewnymi, których dawno nie widzieliśmy. Czasami jednak miła atmosfera może zostać zepsuta przez z pozoru niewinne pytanie. Sprawdźmy, o co nie pytać, aby nie sprawić drugiej osobie przykrości. Warto unikać między innymi pytania młodszych krewnych o ich relacje z kobietami czy mężczyznami. Młodzi często się wstydzą, warto to uszanować. Warto unikać też pytań o wagę tych, którym przybyło lub ubyło kilku kilogramów. W święta powstrzymajmy się również od dyskusji na temat polityki, religii, aborcji, L G B T. Te tematy już wystarczająco poróżniły całe społeczeństwo. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia wysłuchajcie tych krótkich, ale bardzo szczerych życzeń, które chcielibyśmy my, jako zespół Podlaskie dwadzieścia cztery, wam złożyć.
Moi drodzy, od całego zespołu portalu podlaskie dwadzieścia cztery kropka p l życzenia dla Was. Życzymy Wam zdrowia.
Szczęścia
Spokoju. Pogody ducha.
Radości i uśmiechu.
i smacznego karpia.
Trzy, cztery. Wesołych świąt!
To już wszystko na dziś. Świętujcie tak jak lubicie. Ważne, abyście spędzili ten czas z bliskimi. Najlepiej jak tylko będzie to możliwe. Jeszcze raz życzymy wam najweselszych świąt, a w kolejnym programie widzimy się już w nowym roku.